Cześć, w tym filmie omówię mój starter na Amazonce. To jest build, którym obecnie gram, którym się sprawdza. Ten build jest wybitnie dobry ofensywnie, jest bardzo dobry defensywnie i jednocześnie gameplay, który widzicie, to jest gameplay w dość tanich podstawowych przedmiotach, więc jakby on nie pokazuje skali tego, gdzie ten build faktycznie może dojść. Jednocześnie moja mała obawa jest taka, że on jest zbyt mocny e, ofensywnie i być może zostanie znerfiony. Nie wiemy tego, nie zostało to zapowiedziane, natomiast wolę e, tutaj taki disclaimer włączyć, żeby ktoś nie był rozczarowany, że zaczął, po czym się okazało, że build dostał nerfy. Jednocześnie on jest dość skomplikowany liczbowo, natomiast nie trzeba rozumieć wszystkiego, co się tam dzieje. W uproszczeniu to się sprowadza do tego, że minmaxujemy damage z naszego twistera i ten twister też postaram się wyjaśnić, jak on działa, skąd on bierze swoje liczby i tak dalej, i tak dalej. Natomiast opiera się to na wielu, wielu interakcjach i przez te interakcje sobie w tym filmie przejdziemy. Postaram się wyjaśnić, skąd się bierze damage na twisterze, natomiast tu jest wiele zależności i jak się gdzieś pogubicie, to to nie ma większego znaczenia, bo wystarczy, że będziecie mieli wszystko tak zrobione jak w tym buildzie i to będzie po prostu działać. Nasz twister może wykorzystywać nasz slash jako zasób slash, możemy stakować do trzech. Każdy kolejny stack daje nam osiemdziesiąt procent więcej damage'u na każdym twisterze, to jest bardzo dużo. Jednocześnie nasz slash może nam generować rage, to jeszcze daje nam więcej attack damage'u. Nasz twister jest atakiem, więc jeszcze bardziej z tego benefitujemy. I jednocześnie nasz slash, jak i twister mają taką zdolność, że one konsumują efekt otoczenia po to, żeby zadawać damage tego otoczenia. My to będziemy generować w ten sposób, że nasze buty upuszczają shock ground pod nami za każdym razem, kiedy się poruszamy i ten shock ground z automatu będzie wsysany w nasz slash i on będzie sprawiał, że będziemy zadawali pięćdziesiąt procent extra damage'u jako lightning damage. Jednocześnie ten twister ma wiele fajnych funkcji, on blinduje przeciwników, blind sprawia, że mają, mają mniej accuracy i mają mniej evasion. Im mniej mają evasion, tym mamy większą szansę krytyczną, dlatego że mamy ten talent u Amazonki. No i w wypadku tego buildu mamy szansę krytyczną, jeżeli jesteśmy blisko przeciwnika, rzędu osiemdziesięciu procent. Większość postaci na tym poziomie inwestycji w szansę krytyczną i z takim sprzętem miałaby szansę krytyczną rzędu, no może trzydziestu procent, pewnie około dwudziestu procent. Więc my mamy osiemdziesiąt procent, no i te ataki krytyczne zadają trzy razy więcej damage'u. Jednocześnie ze względu na to, że głównie używamy naszych slashy, bo nasza rotacja wygląda tak, że używamy trzy razy slash, on z automatu ma ten lightning effect, używamy barrage i używamy dopiero naszego skilla, no to e, możemy korzystać z kolejnego support gemu, który się nazywa Salvo. Salvo działa w ten sposób, że jeżeli nie używaliśmy naszego skilla przez dwie sekundy, zyskujemy seal. Seal sprawia, że nasz skill wy-, wystrzeliwuje kolejne dwa projectile, projectile za każdy seal, więc mamy sześć projectili dodatkowo do tych pięciu podstawowych. Więc już w tym momencie nasz Twister wystrzeliwuje jedenaście projectili. Te wszystkie projectile korzystają z tego Whirlwindu, korzystają z tego Rage'a, korzystają z tego Shock Groundu, korzystają z tego extra damage'u i tak dalej, i tak dalej, korzystają z tego Blinda, korzystają z tego Crita.
I jednocześnie mają taką funkcję, że one mogą trafić jeden cel kilka razy, jeżeli przez niego przelatują w kółko, więc taki projectile wystrzelony może na przykład trzy razy trafić cel. Więc jeżeli mamy jedenaście projectili i perfekcyjny scenariusz, to trafiliśmy trzydzieści trzy razy nasz cel, co się oczywiście nie będzie dało, ale yy, nie będzie się to działo, ale może w ten, możemy sobie w ten sposób to wyobrazić. Jednocześnie dochodzi nam tutaj bagaż. Bagaż działa w ten sposób, że powtarza dany skill dwukrotnie podstawowo i jeden raz dodatkowy za każdy Frenzy Charge, więc ten Frenzy Charge, który będziemy mieli, będzie wykorzystywany do tego, żebyśmy bagaż, żeby nasz bagaż powtarzał nasz skill pięć razy. Tutaj dochodzimy już do pięćdziesięciu pięciu tornad. No i jak dodamy do tego jeszcze na przykład taki support gem, który sprawia, że mamy szansę na to, że nasze, e, nasze Frenzy Charge będą liczone tak, jakby były podwójnie, no to zamiast powtarzać skill pięć razy, powtarzamy go osiem razy, no i tu mamy jeszcze inne takie buffy, które sprawiają, że zadajemy więcej damage'u. W konsekwencji e, niektórych przeciwników będziemy one-shotować nawet przy złym gearze. Na bossach to wygląda różnie, dlatego że niektórzy bossowie są, e, mają takie lokacje, w których ciężko jest trafić e, wiele razy jednym tornadem, a czasami mają tak duże hitboxy, że jeżeli wygenerujemy pod nimi osiemdziesiąt tornad, to od razu zginą. I w ten sposób sobie to funkcjonuje. Defensywnie nasza postać jest oparta na Energy Shieldzie i na Evasion, czyli prawdopodobnie najlepszym, najmocniejszym miksie defensywnym, jaki jest dostępny w Path of Exile dwa. A do tego dochodzą takie efekty jak na przykład Electrocute, który bardzo często będzie się wydarzał na przeciwnikach. On nam służy do generowania Frenzy Charge oraz do tego, że po prostu stunuje przeciwników. Zaraz po tym, jak oni wyjdą z tego stuna, który wynika z Electrocute'a, prawdopodobnie dostaną kolejny stun, który wynika z Heavy Stuna, jeżeli to są bossowie, a jeżeli to są inni przeciwnicy, to już prawdopodobnie nie żyją, więc nie mogą nas zaatakować. A nawet gdyby, to cały czas będziemy korzystali z Ghost Dance'u, który będzie nam przywracał na bieżąco Energy Shielda, jeżeli zostaniemy trafieni. Co za tym idzie, na wstępie też e, prawdopodobnie będziemy potrzebowali Ghost Glaive jako taki item początkowy, żebyśmy mogli w miarę bezpiecznie levelować. Niekoniecznie od pierwszego levela, ale od około dwudziestego trzydziestego levela będziemy inwestować w talenty, które będą miały tylko sens, jeżeli będziemy mieli Ghost Glaive. No i w czasie levelowania też chcemy mieć jakiś Energy Shield Helmet, dlatego że będziemy potrzebowali mieć zarówno ten Energy Shield z niego wynikający, jak i Evasion, które będzie wynikało z talentów, które nam będzie zapewniał. Mówimy tu dokładnie o tym talencie, który znajduje się tutaj. Jeżeli chodzi o samo levelowanie tym buildem, to się aż tak bardzo na nim nie skupiałem i to wynika z faktu, że Slash i Twister to są skille, które możemy mieć od pierwszego poziomu. Oczywiście nie będziemy mieli dostępu do wszystkich support gemów, które są do nich potrzebne, Natomiast to nie jest tak istotne. E, Istotny skill do naszego slasha to jest Martial Tempo, to możemy mieć na pierwszym poziomie. Istotne skille do naszego Twistera są tutaj. Głównie to jest po prostu Lightning Infusion na początku i jakikolwiek inny damage, dopóki nie mamy dostępu do tych support gemów i oczywiście, oczywiście możemy kupić, dlatego że możemy od pierwszych poziomów używać support gemów rzędu trzeciego i drugiego, ale jeżeli nie chcemy tego robić, to nie ma to znaczenia. Wystarczy, że będziemy tu mieli jakikolwiek damage i to będzie działało. Podobnie rzecz się ma z kolejnymi gemami, takimi jak na przykład Combat Frenzy. Combat Frenzy chcemy mieć najszybciej, jak to możliwe. Jak będziemy mieli Combat Frenzy dostępne, to też potrzebujemy mieć Electrocute po to, żeby e, zadawać właśnie ten Lightning e, Ailment na przeciwników i po to, żeby generować sobie Frenzy Charge. Od tego momentu ten build będzie działał. Żebyśmy mieli ten Lightning Damage, potrzebujemy te buty, one są tanie, myślę, że one są obecnie bezwartościowe. Cała reszta gemów, jak i takich um, spirit gemów i wszystkiego innego, to tutaj jest zaznaczone, jak Herald of Thunder albo Ghost Dance, albo Shield Charge, to są tak naprawdę supporty do tego wszystkiego, co mamy, i one nie są konieczne. One są używane dlatego, że dają dalej nam jakąś przewagę, ale to nie jest tak istotne, żebyśmy na przykład w nie inwestowali zawczasu, jeżeli nie mamy jakiegoś gema, to zamiast kupować tego Heralda albo zamiast kupować kolejny Spirit Gem do Ghost Dance'u, albo zamiast próbować zainwestować w ten Ghost Dance, to zwyczajnie bym poczekał, aż zyskamy ten Spirit z kampanii i wtedy też to wszystko będzie działało. To, co jest istotne, to to, że chcemy mieć slash, martial tempo, chcemy wykorzystywać Twister w naszym e, slashu, mieć gemy, które dają damage do Twistera i później, tak szybko jak to możliwe, dołączyć bagaż, Combat Frenzy i korzystać z Frenzy Charge poprzez Electrocute z tymi butami i to jest wszystko. Defensywnie potrzebujemy Ghost Glaive i najlepiej Energy Shield Helmet. Ten Energy Shield Helmet jest opcjonalny. Jeżeli przejdziemy sobie tutaj, no to mamy mniej więcej podzielone e, levelowanie, jak powinno wyglądać, jak powinna wyglądać nasza mm, progresja tego levelowania. Starałem się tutaj też uwzględnić ascendencji, kiedy powinniśmy je dodać, kiedy powinniśmy zainwestować w accuracy, co jest oczywiste, że dopiero wtedy, kiedy mamy ascendencję i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to nie jest jakaś taka żelazna zasada, że jak wybierzemy sobie kilka punktów w tą czy w inną stronę, to coś wielkiego się stanie. E, tutaj nie ma za bardzo złych wyborów, większość tych wyborów jest w miarę optymalna, aczkolwiek nie hyperoptymalna, bo to jest coś, co ja sobie układam chwilowo w grze i to jest coś, co jest układane bez um, P O B dwa, bo o ile się nie mylę, to nie ma jeszcze obecnie wersji do, e, z uwzględniającą Amazonkę, natomiast sam ten build obecnie w tej formie działa, link do niego będzie gdzieś w opisie. W endgame'owej wersji tego buildu zakładam, że inwestujemy ostatni Ascendancy w Stalking Panther, co sprawia, że nasze glovesy, buty i hełm dają nam dwa razy więcej evasion, co za tym idzie, inwestujemy w glovesy i buty, które dają dużo evasion.
Inwestując w, mm, w te buty, tracimy ten shock ground, który mieliśmy, i możemy go zastąpić tame'ując Beasta, to jest nowy Spirit Gem. E, łapiąc odpowiedniego Beasta, też będziemy mieli ten shock ground dostępny, to kosztuje trzydzieści spirytu. Poza tym, żeby uniknąć tego downside'u wynikającego z tego talentu, to bierzemy body armor, który ma czysto Energy Shield, i hełm też czysto pod Energy Shield, dlatego że to się zwyczajnie opłaca. Broń to jest oczywiście fizyczna broń. Attack speed jest tutaj mile widziany, ale nie ma aż tak dużego znaczenia. No i offhand to jest buckler po to, żebyśmy mieli ponownie dużo evasion i w ten sposób generujemy sobie bardzo dużo evasion, dużo energy shielda, raczej odporność na wszystko. Ingenuity jako taki uniwersalny pasek, no i oczywiście ringi i amulet pod Energy Shield, Evasion, Skill Level, Spirit i tak dalej, i tak dalej. E, Jakby coś wam nie działało w tym buildzie, to ja chwilowo będę streamował, prawdopodobnie wieczorami gdzieś na YouTubie. Um, nie wiem, czy kolejne dni, czy tylko dzisiaj, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale zawsze możecie wpaść, zapytać. E, Po, postaram się wam pomóc na tyle, na ile będę mógł, chociaż myślę, że po tym guidzie nie będę musiał. Do następnego. Cześć.
Still sane, Exile?